Z tej strony Karrel, a to jest Call of Duty Gunslinger, tak więc po raz kolejny jesteśmy świetnym łowcą głów Silasem Grey Graves. O! Pewnie mamy cygaro i strzelbę taką śmieszną jak w League of Legends.
We'll get those suckers.
It took me a couple of days to track the Daltons down.
Tak więc po zostawieniu 23 pocisków w ciele Etryka, Erika, Srika, Daltona Dobra, nie ma.
They can't get away with this! And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. We'll track them to the ends of the earth. They seemed as determined as me to find those outlaws.
Stwierdziliśmy, że nie czas dorwać i jego braci.
But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army.
O.
There was no way those boys were getting away this time.
No nie. Uuu, świetnie. Teraz może O nie, szybko do wody. Chlop, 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 chlop. Dobra. Umyłem się. Teraz powinno nam...
It was early fall, right?
Uuu.
Beautiful time of year. At least you had the weather on your side.
To nie była jesień.
Not by my recollection. It was damp and foggy as hell.
Dlaczego musiałeś to powiedzieć?
It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks.
Punkty orientacyjne, czyli takie śmieszne drzewka. Sądzę, że to będzie okruch. Nie, nie ma? Dziwne, ja bym w tym miejscu okruch zostawił.
It was autumn. The maple trees were in full color, red as blood.
A, już się bałem, że coś się dzieje złego.
The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody.
Powiem szczerze, że przyjemny taki klimacik ta gierka roztacza. Czy kwestia jakby ten obraz tak... Nie ten. Zabierz sekret. Czarny bart. Nowy poziom, szybko. I jest. Oddaliśmy ostatni punkcik. I co teraz? Co i teraz możemy dawać w kolejne? Trochę dziwność. Dziwne tak. Akimbo, strzelanie z dwóch rewolwerów. To będzie też opcja. Tylko z tego boję się, że jak będziemy jechać na dwa rewolwery, tak? To stracimy naszą jakby umiejętność tego, że będziemy mieli naszą strzelbę świetną. No, tak? Wypatrujmy czerwonych wstążeczek. Do cholery, nie widzę ich.
Nie, tędy, nie? No jest tam, powinienem iść w tę stronę, ale coś jest nie tak. Ewidentnie coś tu nie gra. Czyżby to tylko taki fortel, że mam niby iść tu, a tak naprawdę nie pójdę tu, bo pójdę tam? Nie, tędy zatoczę kółeczko. Chociaż? Tak, zatoczę kółeczko, czyli inaczej. Ja stąd przyszedłem. Czyli po prostu wziąłem złą, jak to się mówi? Złą wstążeczkę, która mi wyznaczyła drogę, bo teraz powinniśmy iść tam. W tę stronę, to jest właśnie.
Plant 'em where they stand! Except for some sumbitches ahead of me wanting to do me harm, so I had to face 'em alone.
No i dobra, a gdzie jest reszta naszego teamu?
I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots.
Dobra, nie ma ich. Dajcie mi strzelbę i mój złoty karabin. Najwspanialszy karabin we wszechświecie.
So did you find the Daltons?
Hopa.
Not yet, but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends.
Dobra. O! Wybuchnij! O nie! Dobra, musimy się schować troszkę i odpocząć. 3 wdechy. Raz, dwa, trzy. Dobra, możemy iść strzelać dalej. Już? Tego też się nie spodziewałem. <laughs> Okruch. Tu musi być okruch. Jak to? Nie ma okruchów. To muszą być okruchy. No trudno.
The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause.
Dużo amunicji. Świetnie. Wybuchaj! Ojej. Trzeba się chować za drzewo. Przymierzyć.
Point being, I was under serious attack.
Coś to... Nie! Ej, ale co to wybuchło? Proszę was. Aaaa. Nie wiem, co to był strzelec, ale... Co za strzelec? Dobra. Wsio, wsio. Ci są wszyscy.
Dobrze, ale tu jest amunicja, a tu zaraz będzie kolejna gromada strzelających inaczej.
Shoot that asshole!
A dobra, już wiem. Już wiem, co mnie tak załatwiło. Te dziady zaczynały. Zaczynają rzucać granatami. To nie wiem, czy oni nie wiedzą, ale to jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne.
And my reinforcements was nowhere to be seen.
Gdzie są moi sojusznicy, powiedział Silas, ale oni powiedzieli, że ci nie pomożemy, bo byłeś niegrzeczny. Nie wiem, skąd strzelają. Wolę się uciec do domku. Może z takiej racji, że tu jest dużo amunicji. Uuu. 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 Amunicję ładujemy. I boom, kolejny boom. Tacy przeciwnicy nie są mi straszni. Ani troszkę. Trudniejsi już są ci, którzy mają bomby. Takich to nie lubię. Coś czuję, że to świetne miejsce na...
But luckily, a barn materialized as if right before my eyes.
A czekaj, stodoła. Aha.
I scrambled up top to get a better view,
To ja przepraszam. Ja chciałem tylko tu wejść. Świetna stodoła.
but just ended up falling inside.
So, how did you get out?
The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running for the bushes.
Otwarte.
Of course, I followed them.
Po co podążać, jak można zabić?
But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was. Steve?
Ktoś śpi.
So I just started walking, and pretty soon I...
Oh.
Ty, no ktoś tu chrapie, ty.
Steve? Steve!
Huh? Oh, no, I'm listening.
O, Steve zasnął.
Indians surrounded me from all sides.
Nie, co za dziad. Indianie?
Indians? There were Indians?
No. I just wanted to make sure Steve was paying attention.
Aha, no ja mówię, no jaki.
Now, where was I?
You were following the Daltons through a swamp?
That's right. See, Steve? Dwight's paying attention.
No, I'm listening.
Amunicja. Ja szukam sekretu.
I was just resting my eyes.
Ludzie. Strzałeczka idzie, każe mi iść w tamtą stronę.
So, where was I?
A więc poszedłem.
The Daltons.
Right. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very sacred thing.
Rzecz święta to braterstwo.
It's a bond like no other.
To prawda. To jest...
Bounty hunters! Stop that son bitch! So did you ever find the damn Daltons?
Hi! Tylko tylu?
Not yet, but I did find a few of their cousins. You Kansans breed like rabbits. More Smiths or Heimhoffers or who knows what.
Nie.
But hell, what's more important than family?
Wow.
I bet Ben knows what I'm talking about.
Wybuch! Eagle! Muszę sprawdzać, czy za pleców mi przypadkiem kogoś nie...
Somebody kill that son bitch!
Ten bany był wytrzymały.
God damn him!
Między oczy. Między oczy. Dobra. Oj, słyszałem dźwięk sekretu.
Waste your bullets. Go ahead. You ain't bothering me none.
Co to jest? Uciekaj. Oho.
Now you're in trouble.
Tarczownik wystarczy? To słaby tarczownik. Hehehe. Ale te drzwi to mieli sporo i mieli okienka zrobione nawet. Rąbani. Uff. Tego się nie spodziewałem. Dobra, to może inną stronę. Wybierzmy inną drogę, inne przejście. O nie, dostałem. Amunicja. Dużo amunicji.
Do I have to do everything?
Dobra.
Załatwiony, załatwiony. Jesteś jeszcze... O, gdzieś tu. O nie, daleko ich. Dużo ich, sporo ich. Masz. Uch, powiem wam szczerze, że ostra jazda. Jak po kepsie. Z ostrym sosem. Ale takim piekielnie ostrym sosem. <laughs> Taki żarcik. Dobra, jedziemy dalej. Miejmy nadzieję, że to już końcówka.
I knew those Dalton boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten them.
I to rozumiem, że ja mam im zagrozić. Dobra. Tu jest coś, to nie, to jest arena bossa. Nie ma bata, zobaczcie. A jednak nie. Tam za dużo było tych beczek, nie beczek.
And that's when I saw it. A goddamn steamboat.
Go zobaczyłem, cholerny parowiec.
A steamboat in a swamp?
Uuu.
Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really.
But how'd a damn steamboat end up in the swamps?
Normalnie przypłynął.
Guess it floated off during the flood of '89.
Now, was it a stern wheeler or a side wheeler?
Wow.
What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board.
Tylno. Pewnie tylno.
It was then that a fusillade of bullets come raining down from on high, and those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found.
Ej, ale ja byłem z tej strony.
But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces.
Jeszcze ktoś? Jeszcze któryś? No, słucham. No nie, problemy techniczne. Dlaczego to mnie spotyka? Ale przynajmniej mam jeszcze czas. Więc może najprawdopodobniej uda nam się dorwać tego Daltona. Albo i następnego. Kurde, boli mnie to, że on tak lekko spadnie i już sobie robi taką krzywdę mocną. Uuu. Haha. Wycwaniłem się. Hoppa. O nie. Nie ma niestety nikogo więcej. Albo istety, całe szczęście.
Somewhere up there, the Daltons were waiting on me.
O nie.
Sekret. Gdzie? Titanic? Jack! Jack! Nie, nie, nie zadziałało. Nie ma go. Czyli okruch musi być gdzieś tutaj. Do jasnej cholery. Ja bym powiedział, że jest tu, ale go tu nie ma. No dobra, trudno. Jedziemy dalej.
Sounds like you don't give up too easy.
That's the kind of man I am, Ben. I set out to do something. I do it. Surrender just ain't in my nature.
Muszę zrobić dużo, więc
Plus, I'm stubborn as hell.
jak zrobię dużo, to zrobię bardzo dużo. Tak więc po prostu zabiję wszystkich. A, to tu był okruch. Ale się wycwanił, schował. Czy ja chcę to? Ja bym wolał wyłamać tamte drzwi. Ale nie jestem. Wow. <laughs> Dobra, koło ruch, parabuch, ale to nie jest nasz cel. A szkoda, bo moglibyśmy na przykład, nie wiem, spróbować uruchomić. Tu jesteś. Ja wiem, że on tam jest.
Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived.
Co? Vigilantes?
Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons.
Jaka straż obywatelska? Bullshit z nim! No.
I finally had them, after months of dogged pursuit.
Jak zwykle. Ja i tak bym cię zastrzelił, ale nie mogę.
But it turned out that they had me.
Take him out! I'm sending you to hell!
To nie była straż obywatelska. I co teraz?
The Daltons had played me like a fiddle.
Not so tough after all, is
Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a
O.
It was a riverboat, right?
challenge.
I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner.
Wow.
Well, yeah, but I was in a fight.
Did you hear about that ship that's gonna launch next year?
Szybko, szybko.
Largest one in the world.
You're talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even float.
So anyway...
Oj, chyba pobiegłem w złą stronę.
Don't be stupid, Steve.
A nie? Dobra.
They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable.
Titanic jest niezatapialny.
Oh, God.
<laughs>
But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mr. Greaves?
I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy.
Mgliste.
But somehow I managed to finally disembark. It was time to settle this once and for all.
Uhu! Niech żyje rock and roll. O, chociaż właściwie country. Tak powinienem krzyknąć. Bum, bum. O, nie powiem wam szczerze, że strzelanie tego jest zabawne. Jest bardzo. Zwłaszcza, że to dziwnym trafem się nie przegrzewa.
Bob and Grat weren't about to come at me one at a time.
W chwili w tym...
They were in this together.
O nie. Było ich dwóch, a ja tylko jeden.
Two brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side.
Skupienie, dobra. Najpierw na jednym. Wydaje mi się, że to bardziej odpowiednie będzie. No nie! Cwaniaki. Tak? Tak się nie robi. Dobra, w takim razie jadę na ciebie. A walić honor!
They got it wrong. A sad end for those two.
Ja chciałem przeżyć.
If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. Paroled 14 years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day.
No. Udało się. O!
And the tragic death of his two brothers.
Niehonorowe. Trzy. Tyle. I weź się z nimi we dwóch, bym musiał się męczyć.